Cześć wszystkim, nazywam się Tomasz Szewczyk, siłuję się na rękę i w tym roku czternastego września w halach Expo w Warszawie podczas największych targów sportowych, sportów siłowych F I W E dwa tysiące dziewiętnaście organizuję Mistrzostwa Polski dla amatorów, debiuty dwa tysiące dziewiętnaście. To cykliczna impreza, która odbywa się już od wielu, wielu lat w Polsce. Po raz pierwszy teraz w Warszawie. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że robię fajne zawody, fajną oprawę. Zapraszam amatorów. Na czym to polega? Słuchajcie, zawody są podzielone na kategorie juniorek, juniorów, na kategorie wagowe, również seniorskie i seniorek. Ci, którzy nigdy nie startowali na Mistrzostwach Polski zawodowców, na żadnych zawodowych imprezach, właśnie w tym turnieju mogą wziąć udział, wręcz powinni. Słuchajcie, to jest wasz moment, to jest wasza szansa posiłować się na profesjonalnym stole podczas profesjonalnego turnieju, zdobyć wielkie doświadczenie i kto wie, może wyłonimy właśnie na tym turnieju nowe gwiazdy w armwrestlingu. Zapraszam serdecznie. czternastego wrzesień, Hala Expo, Warszawa. Zapisy od godziny dziesiątej do jedenastej trzydzieści, o dwunastej startują zawody, o szesnastej finały. Jeszcze raz wszystkich zapraszam. Siłowanie na rękę, arm wrestling, debiuty, Hala Expo dwa tysiące dziewiętnaście. Widzimy się.